Witajcie akwaryści. Na dzisiejszym filmie chciałem Wam pokazać, jak założyć akwarium. Właściwie założyć pierwsze akwarium. Ja akwarium zakładam dla swojego syna Natana i razem z nim od początku do końca, od rozpakowania z pudełka, po cały proces założenia akwarium, pokażemy Wam wszystko co i jak i powiemy co i jak. Więc ten film będzie takim trochę instruktażem, jak zostać akwarystą. Zaczynamy.
To co, Natan, otwieramy pudełko?
Tak.
Zobaczymy, co to za niespodzianka.
Mhm.
To otwieramy pudełko. Trzeba tak otwierać, żeby nie zniszczyć, nie skaleczyć, to najważniejsze. Trzeba uważać na nóż. O, ściągaj folię.
Ta folia jest klejąca.
Folia jest klejąca.
Tak.
Zobaczymy, co tam jest.
Nie.
O.
To może nowa gra.
Co to może być, co? Ciekawe, czy zgadniesz. No, co to jest?
Wow. Łódka?
O. Trzeba wyrwać taśmę. O, żeby za bardzo nie pobrudzić, tak? Co to może być, co, Natan?
Mhm. Trzeba zdejmić te łódki, bo one... Bo może mieć...
O.
Tu!
O. Co to jest, co?
Może coś do grania.
Do grania? Ja myślę, że nie do grania. Pokazać ci, co to jest?
Akwarium. Akwarium.
Co to jest?
Akwarium.
Pokaż mamie, co to jest.
Ale ekstra.
No dobra, będziemy otwierać, pójdziemy na górę. Dla bojownika zrobimy akwarium, co?
Ale jak wojownik ma...
Dobra? Zobacz, o tak. O, tutaj trzeba delikatnie nożykiem otworzyć.
Zobacz, co tutaj jest.
Podkładka.
Aha.
Wiem, że to jest podkładka. Mama. To jest podkładka. Patrz.
Ale super.
Tu jest podkładka.
Podkładka pod akwarium, tak?
Tak.
Wow. A zobacz, co tu w środku jest, Natan.
I jest to tu z akwarium. Bardzo fajne.
Bardzo fajne. No to wypakuj, co tutaj jest.
Tak.
Patrz, masz filtr.
No i?
Filtr, tak? A patrz, co jeszcze jest tutaj w środku.
No to jest karma.
Zobacz, nie, to nie karma, wiesz co to jest? Podłoże. Żeby roślinki rosły. Zobacz, jakie podłoże.
No fajnie.
A wiesz, jak ta firma się nazywa?
Jak?
Divers.
To ja lubię to.
Lubisz firmę Divers?
No, ona jest taka nam lubię. I tu jest karma.
Odwróć saszetkę.
Karma dla rybek jest? Ale zobacz, jakie masz akwarium.
I jest takie fajne duże, skrane.
Wow. No.
I trzeba najpierw je wymyć.
Wymyć trzeba, tak? I patrz, masz pokrywę.
Uwaga!
Pójdziemy zaraz myć, tak?
Uwaga, idziemy myć.
Idziemy myć?
Tak.
No to dobra, no to idziemy myć.
Tutaj macie wszystkie produkty potrzebne do założenia tego zbiornika. Wybór miejsca pod akwarium jest bardzo ważny. Na początku użyłem maty pod akwarium. Ustawiłem tak akwarium, żeby promienie słoneczne nie padały na zbiornik. Dlaczego? Ponieważ jeżeli akwarium stoi blisko okna, może porastać glonami. Więc ustawcie w takim miejscu, aby bezpośrednio promienie słoneczne nie padały na zbiornik. Ja zastosowałem takie właśnie podłoże, to jest podłoże typowo pod rośliny, a na górę wrzucę żwirek. Dlaczego jest żwirek na górę? Bo te podłoże może bardzo zamulać wodę. To jest trudniejsza opcja. Te podłoże pomaga roślinom w szybkim wzroście. Oczywiście możecie użyć samego żwirku. Ja wybrałem trudniejszą opcję, czyli z takim podłożem typowo roślinnym. Więc wrzucamy podłoże, rozplantowujemy podłoże tak, żeby była równa powierzchnia i za chwilę zaczniemy sadzić rośliny do tego podłoża. Jeżeli zostanie tylko takie podłoże bez żwiru, woda w akwarium będzie zamulona i te podłoże powoduje, że robi się to trochę takie bagienko. Więc musimy dodatkowo jeszcze kupić w jakimś sklepie zoologicznym żwirek, który obsypiemy z góry. Może być żwirek kwarcowy, ewentualnie lawa wulkaniczna, to już jest kwestia waszego gustu. Ja użyłem na górę najprostszego żwirku. Sadzę proste rośliny, kryptokoryny, które nie potrzebują specjalnego światła czy nawożenia. Z tyłu mam też rogatek, roślina, która jest biologicznym filtrem, będzie troszkę oczyszczała wodę. Delikatnie, aby nie zruszyć gleby, nalewam wodę. Więc kryptokoryna i rogatek to takie proste rośliny, które wystarczą w tym zbiorniku. A teraz filtr. Filtr, który był w zestawie. Taki filtr wystarczy do małego zbiornika. Jeśli chodzi o ilość wody nalanej do zbiornika, nalewam mniej więcej tak, żeby zakryć tylko to podłoże. Nie trzeba lać więcej, bo po prostu woda będzie się zamulała. Tutaj macie rozebrany mniej więcej filtr, jak to wygląda. Na pewno ten filtr wystarczy do zbiornika. No i tu wspomniany wcześniej żwirek, który rzucimy na górę i po wrzuceniu go na górę przyciśniemy go trochę z góry ręką, żeby podłoże było ubite i potem będziemy mogli zalewać akwarium wodą. Więc żwirek wrzucam na podłoże dla roślin, tak żeby całe podłoże dla roślin było zakryte. No i nasz przyjaciel bojownik, który całe życie spędził w słoiku, a teraz będzie miał swój wymarzony dom, czyli akwarium. Natan jest bardzo szczęśliwy. Widzicie, jak wygląda zbiornik z diversy. No i bojownik ma teraz raj. Kryptokoryna rośnie, z tyłu rogatek. No i czerwony bojownik po prostu ma apartament z marzeń, a mój syn został akwarystą. Tutaj pokazałem, jak szybko w ciągu maks 20 minut można założyć akwarium. Tutaj nie mam nawozów, nie mam CO2. To jest taki tak zwany zbiornik low-tech, czyli bardzo prosty. Prosty filtr, który będę czyścił raz w tygodniu i bojownik, który oddycha powietrzem atmosferycznym, czyli tym z góry, a nie z wody. Powodzenia akwaryści, napiszcie komentarz pod filmem. Dziękuję za uwagę. Akwarystyczna moc jest z nami. Pozdrawiam.